Jan Brzechwa Mucha. Z kąpieli każdy korzysta.
A mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole.
A w poniedziałek w rosole.
We wtorek w czerwonym winie.
A znowu w środę w czarninie.
W czwartek w bigosie.
A w piątek w tatarskim sosie.
W sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli, co miała, zmartwienie miała, bo z brudu lepiej się cała.
A na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie.